tvpodkarpacie.pl.
W konfrontacji UKS Niedźwiadki MOSiR Sanok z Unią Oświęcim murowanym faworytem do zwycięstwa był stawiany zespół gospodarzy. Podopieczni Krzysztofa Ząbkiewicza z tej roli wywiązali się w najlepszy z możliwych sposobów. Na inaugurację Międzywojewódzkich Mistrzostw Polski Młodzika aplikując rywalom 15 bramek. 4 trafienia w meczu zaliczył Szymon Dobosz, 3 bramki dorzucił Damian Ginda. 2 trafienia były autorstwa Krzysztofa Bukowskiego. Po jednym golu zdobyli Bartosz Florczak, Luis Mikoli, Sebastian Bar, Jakub Szałajko, Mateusz Rogos i Krystian Kopiec.
Ja wierzę w tą drużynę, bo przez nie tylko ja zresztą i Krzysiek Ząbkiewicz też, bo przez cały sezon pokazała to, zwłaszcza w Karpackiej Lidze Hokeja, że chłopcy potrafią grać i naprawdę dużo, dużo serducha zostawiają na lodzie i takiego przysłowiowego zdrowia sportowego.
Sanoczanie rywalizują w grupie z UKS-em Zagłębie Sosnowiec oraz ŁKH Łódź. Dziś o godzinie 18 pojedynek z drużyną ze Śląska. W drugiej grupie turnieju MKS Sokoły Toruń lepszy od Podhala Nowy Targ, zwycięstwo 12-3. Z kolei Polonia Bytom 7-1 uporała się z MOSM Tychy.
Przygotowania trwały około miesiąca, bo wtedy żeśmy dostali informację z Polskiego Związku Hokeja na Lodzie, że będziemy gospodarzem tego turnieju i cały czas żeśmy się przygotowywali do tego. Ale to nie jest pierwsza impreza, bo organizowaliśmy też jako klub turniej Karpackiej Ligi Hokeja na Lodzie, Młodzieżowej Ligi Hokeja na Lodzie. Też byliśmy organizatorem i od zarządu ligi dostaliśmy duże pochwały, także nie jest to pierwszy turniej.
Jutro ostatnia kolejka fazy grupowej. Piątek jest dniem przerwy, w sobotę zaplanowano półfinały, w niedzielę mecz o trzecie miejsce oraz wielki finał. Zapraszamy do kibicowania.
tvpodkarpacie.pl.